No hello, tutaj Purpose jest ze mną.
Młoteczka, jestem!
I, I słuchajcie, to jest wydarzenie, to jest wydarzenie na skalę brodatową. E, Młoteczka będzie ze mną w Cribsach. Będzie oceniać domki, ale to będzie jazda. <laughs>
Ej, nie, ja się nie zgadzam, bo ja najpierw się zgodziłam na to, że, że będzie Minecraft i że Purpose mnie zaprasza.
Tą część i tak wytniemy. <laughs>
I, i ja się zgodziłam, a Purpose mówi, będziesz w klipsach, a ja mówię, hurra, znowu będziemy kogoś zabijać.
A, ale, a, a...
Purpose mówi, nie, będziesz oceniała domki. I znowu wyjdę na największego kutanga w internetach, no.
<laughs> Ale to będzie dobre. E...
Nie, wszystkie domki, ja nie, ja będę mówiła, że wszystko jest śliczne. Zobaczysz, tak będzie.
Znaczy, to zdziwisz się, jak tutaj ludzie budują, nie? To, to, to naprawdę ci szczena opadnie.
Nie, nie, ja naprawdę, ja, ja mam nadzieję.
Znaczy, w sensie, że tak dobrze, to naprawdę ci opo... E, generalnie tak, e, teraz zgłaszamy domki na jeden osiem, ponieważ dzisiaj jeden dziewięć, no i, no i tyle, zgłaszamy domki na jeden osiem. Oczywiście takie, których jeszcze nie było, bo jak się skapniemy, że taki już był, to leci banik.
Nie.
E, dobra, home C jeden i ja już siedem tutaj S, mloteczka. Ja już wychodzę z V-ku, żebyś mnie widziała, zaraz będzie spam na czacie.
Ale żeś miotnął mną jak szatan.
Fly mloteczka i mloteczka sobie fly.
No,
E, oceniamy domek, czyli tylko ten domek, który, do którego, czyli to, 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 tak.
to, to.
No z zewnątrz muszę ci powiedzieć, że,
Całkiem ładny taki.
że jest sponio. To jest domek Pietrasa w ogóle, Pietrasysy.
Znaczy mi się bardzo podoba, jak wszystkie domki w Minecrafcie. <laughs> Ale ma dziurkę tutaj, popatrz. Ma dziurkę, zepsuty.
Gdzie ma?
Dyskwalifikacja, bo dziurawy dom. Popatrz, o tu jest dziurka, tu jest dziurka.
Gdzie, gdzie ma? <clears throat> No bo to jest <clears throat> popękany komin, nie widzisz?
No ale taki dziurawy, no i kurde konkurs jest i co, i dziurawy dom nam przysyła. Nie?
Przepraszam, bo mnie zatkało. I musiałem... O matko, przyszło, przyszli właściciele i teraz będą tutaj nam przeszkadzać. <laughs> Właściciele będą nam przeszkadzać. No dobra, z zewnątrz, no jest, jest okej. Aha, swoją drogą jeszcze tak...
Nie jest okej, bo jest dziura w kominie i w ogóle kto sadzi na parapecie trawę? Patrz, tutaj gandzia rośnie.
No, młoteczka miała wszystkich o, ten, oceniać bardzo dobrze, a tutaj jak sami widzicie, <laughs> będzie wszystkich cisnąć. W ogóle to zobacz, a, a dach jest zarośnięty, w ogóle nie czyści dachu.
Pokaż, pokaż, że patrz jaki brudas. <laughs>
<laughs>
Rosną to jakieś takie krzocz, krzaczory, nie powiem jak mi gdzie i, i co.
O Jezu.
<laughs>
Jezu, młotka, ja cię bardzo proszę, to też oglądają dzieci.
Purpose już mnie więcej nie zaprosi, ale przecież ja mówię o nogach, to ja mam nogi zakrzaczone, a ty myślałeś o, o czym?
O Jezus. Dobra, dobra, spokój, spokój, spokój.
Dobra, lecimy patrzeć na dół.
E, tak, idziemy i wchodzimy do środka.
Hop.
Gdzie tu jest wejście?
Tu jest jakiś, jakiś koleś, mogę go z, z miecza, mogę go?
Nie, nie, nie bij go.
A to go będzie bolało, jak go walnę?
E, czekaj, e, tak.
O, boli go!
Dobra, G M jeden, mloteczka, bo on się zaraz zabije.
Nie, <laughs> na pewno nie.
Dobra, już. Dobra, chodź tu, chodź tu, chodź, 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 chodź.
Zjadł kotleta, on mi wybaczy.
Chodź.
No patrz, przyłożył mi gnojek.
Chodź. Chodź tu. Nie mógł ci przyłożyć, bo jesteś na game modzie.
<laughs> Patrz, ma czaszkę.
Strollowany był. No bo to jest główka strollowany. E, aha, nie mam, nie mamy podpisu niestety y, młoteczki, więc dam tylko swój.
Ale to... Dobrze.
E,
Wyzwalam. <gasps> Mogę się zamknąć w szafie?
możesz się zamknąć w szafie.
Nie mogę, bo mi tu stoi.
<laughs>
Cannot use this. No rusz dupę! <laughs>
Co ci stoi?
No, on mi stoi. Nie mogę wejść do szafy.
E, mm, dobra. Nie, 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 nie napiszę, nie zdenerwuję się.
Nie?
Okej. We, wewnątrz domek, no to powiem ci, że tak... Y, znaczy generalnie ja się gubię, ja się gubię w takich domkach, ale mnie głowa zabolała.
Fajnie to.
Trzeba było tyle nie pić wczoraj. <laughs> e, nie no, żartuję oczywiście.
Impreza była.
E, tutaj mamy jadalnię. Mm, tutaj mamy na górę, w ogóle ja lubię do góry najpierw pójść.
Dobrze. Ty widziałeś tutaj, że jest kran nawet?
Lubię być na górze. Tak, chodź, bo ja rozumiem, że ty będziesz się teraz wszystkim jarać.
No bo ja w Minecrafty nie.
Jak y, tęcza na y, Paradzie Równości.
<laughs>
Ale...
No.
Ale tutaj, wiesz, ja to już tak...
Patrz, mają pułapki! Daj, stań, ja, ja uruchomię pułapkę i w ciebie strzeli.
No dobra, dawaj.
Jak, jak, jak to się uruchomić, tą pułapkę?
Nie da się, bo to nie jest pułapka.
Patrz, mają taki kręcioł, można tak sobie jeździć.
Tu mamy przepalarkę w ogóle.
Jak się wysiada z wózka? <laughs> To!
Shiftem się wysiada z wózka.
<laughs>
Ja pinkole w ogóle, co za młotka <laughs> mi się trafiła.
To się nie da wejść.
Yy, dobra, czekaj, ja sobie tutaj, to, to, to idziemy na dół. Dobra, idziemy tutaj. Idziemy tutaj. Tutaj co my mamy? Uuu, fajne mebelki. Podoba mi się, podobają mi się te mebelki.
Patrz, jakie mają wyro w ogóle. Ja jakbym tutaj budowała, to bym wstawiła sobie tu rurę do tańczenia i ty byś tam leżał, a ja bym na tej rurze, wiesz, jak dziki bober się wyginała. Nie? Zły plan?
Bardzo ładne mebelki.
<laughs> Ale mój pomysł lepszy, przyznaj.
Bardzo ładne siedzisko.
<laughs>
Fajna szafa z książkami. Okej.
Ale też się nie da otworzyć.
No bo ty nie możesz.
Ja nic nie mogę.
A kran, to co to tutaj widzisz, to już to, to jest już takie dosyć yy, znane. Chodź na dół, młotka. Tu jestem.
Jestem na dole, bo chciałam ciasto zjeść, ale nie mogę.
E, tutaj, to, tutaj jest kran i przyjrzyj mu się dokładnie temu kranu, że, że tu masz ciepłą i zimną wodę.
Wow.
No, widzisz jakie tu rzeczy robią.
Ale i tak nie leci. Zepsute, nie działa.
Dobra, wchodzimy tutaj. O, jest wanienka jest. Pakuj się do wanny.
Czekaj, masz szampana? <laughs> Karolinko, chodź do mnie! <laughs>
Tutaj mamy...
Będę twoim Dariuszem, Purpos!
Tu mamy tajemne przejście z kuniem.
Jakie mają zbroje tutaj w ogóle?
No bo to stojaki to już to też od jeden dziewięć. Bo ja wiem, że Młotka, ty jesteś dosyć do tyłu z Minecraftami.
A wy to macie coś na modach, czy to jest wszystko wanilka?
To jest wszystko wanilka. Na modach jest osobny serwer, tak.
Naprawdę? Patrz, koń, będę patatajać.
No, kuń w zbroi nawet.
Look at my horse, my horse is amazing.
<laughs>
<laughs> Ukradłam konia, jestem koniokradem. <laughs>
Młotka, zejdź z tego kunia.
Nie.
<laughs> Dobra.
Lepszy kono, koniokrat niż konio... No, <laughs> nieważne. Jak się schodzi z konia.
Okej. Też shiftem.
Wkurzył się koń, bo go porzuciłam. Dobra, jest dynwan.
Tutaj. Tu mamy magazyn.
Ja się zgubiłam.
Dobra, ja już się tepam.
Chodź, weź mnie. Jestem.
Dobra.
<gasps> Jaka ładna podłoga zielona.
No bo to jest też z jeden dziewięć, bo tutaj jest, jest, są takie zupełnie podwodne królestwa teraz, gdzie są takie...
Eee, jak na dziale chemicznym w Tesco.
Tam, tam jest wyjście, tam jest wyjście, tam jest wyjście, tam jest wyjście.
A skąd oni wzięli te wszystkie materiały?
No normalnie, no zdobyli, wykopali.
Zdobyli, wykopali? Czyli masz coś takiego, że jak na przykład ktoś wykopie wielką dziurę i weźmie materiały, to ona się prędzej czy później załata.
Nie, nie mamy czegoś takiego.
A to czemu? To by było dobre.
Bo to jest, bo to jest ogromny świat i tutaj nie potrzebujemy takich rzeczy.
Dobrze.
No dobra, teraz tak, kolejna rzecz, oceniamy ten domek i ja pokazuję do kamerki moją ocenę, a ty potem mówisz swoją, żeby nie było, że ktoś się, ktoś się sugeruje z oceną tego drugiego.
Dobrze, ale bo jest problem, bo wiesz, ja jestem nowa w Minecraftach jeden dziewięć i, i, i wiesz, mi się wszystko teraz będzie podobać, nie?
Od jeden do dziesięciu. Od jeden do dziesięciu. Ja już pokazałem swoją ocenę.
Dobrze. Mi się podoba dziewięć, bo jeden odejmuje za ten syf na dachu nieposprzątany i dziurawy komin.
Czyli dziewięć na dziesięć punktów, tak?
dziewięć.
Ja dałem siedem punktów, co daje nam punktów razem szesnaście. Pietras na razie, no biorąc pod uwagę, że jesteś pierwszy, to jesteś pierwszy.
Tak. <laughs>
E, więc Pietrasie gratulujemy serdecznie. Idziemy na Humcy dwa S, młoteczka, młoteczka przylatuje, zwiedzamy kolejny domek. Tutaj mam nadzieję, już nikt nam nie będzie przeszkadzał. E, I powinno być fajnie. O, co my tutaj...
Patrz, ma smutną skrzynkę na listy.
Smutną skrzynkę na listy ma.
<laughs> Pewnie nikt do niego nie pisze.
E, dobra, czekaj, ja już ci tutaj dam G M zero, żeby potem nie było, że, że zapomnę i ktoś będzie mi potem wypominał. Ale a, a flya masz dalej?
Ała! Nie.
Fly, młoteczka, bo fly ci się wyłączy automatycznie po wyjściu z serwera, także wiesz.
Dobrze.
Eee, dobła, dobła, dobła. Tutaj co my tu mamy? Tu mamy domek bardzo fajny, chociaż ja nie lubię takich szerokich, szerokich domków, ale jest, jest nawet, nawet.
Fajny.
Dach mi się bardzo podoba, taki w moim stylu troszkę.
I nawet nie jest dziurawy i ma takie lampiony jak te ryby takie, co mieszkają w głębinach.
No, bardzo ciekawe skojarzenie, no.
No. Ale popatrz, tutaj jest takie miejsce na afterek. Chodź. Napij się ze mną piwerka.
Dobra, piwerka.
<laughs> Napijemy się piwerka.
R- rozumiem, że pięć sposobów na rządzi.
Nie, i co ty? Blok ekipa, proszę cię.
Aha, to widzisz, to, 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 ja, to ja już nie nadążam.
No to co, wchodzimy do domku. To jest właściciel s...
Patrz, jakie ładne!
To jest ładne.
Tutaj ma takie trzymadła na, na drewienko do kominka.
A, no tak, nie, bo to... Yy... Tak. No, czy generalnie to... Tak.
Prezent dla mnie! Jestem przekupiona. dziesięć na dziesięć dom.
Dla... Dobra, no to już... Yy, co tu my tutaj mamy? Mamy karoty dla ciebie, tak, i hoperka.
Co dostałam? Co ja koń jestem, żeby karota wpierdzielać?
I jeszcze ci zarąbałem.
<laughs> Dawaj, o ryba. Mogę cię bić rybą?
Czekaj.
Czekaj, sprawdzę.
Yy, czym to się rozdzielało na pół? O właśnie. Dobra, trzymaj.
Mogę cię bić rybą, ale jesteś nieśmiertelny.
Z-, zbierz swoje marcheweczki.
No mam swoje marcheweczki, zaraz sobie je wsadzę w plecak.
Aha, nie, to dobra. Nieważne.
No.
<clears throat> Takie trzymadła na, y, na kłody to już to, to, to też już znane dosyć y, na naszym serwerze, dużo osób tak robi, ale wchodzimy do środka i Steel jest właścicielem działeczki.
Patrz, ma jeszcze tutaj grób ma wykopany. To chyba dla nas, jak źle ocenimy, nie?
<laughs> Chyba tak. Co tu jest napisane? Zanim zaczniesz zwiedzać dom, odwróć się i czytaj. Dobrze, przeczytam. Właściciel Steel. W domu jest ukryte jedno tajne przejście, a na zewnątrz dwa tajne przejścia. Mój sąsiad to mister Pacze, pamiętaj o tym. Aha, to coś, co... To coś za domem z liściami to miała być bijąca wierzba z Harry'ego Pottera. Dom i otoczenie zostało zrobione w trzy doby. Miłego zwiedzania, Steel, jestem chłopakiem. Aha, bardzo dobrze, że podpowiadasz, że jesteś chłopakiem, bo...
Czasami wchodzą dziwne rzeczy, nie?
Tak, a to jest, to jest wierzba bijąca. To, co właśnie bije młoteczka, to jest wierzba bijąca.
Ha, i kto tu kogo pobił? Jeszcze tak bezczelnie z ryby.
Dobra, są, są dwa tajne przejścia, więc przypuszczam, że... Nie, jednak nie, to nie tutaj.
Nie. A mogę się na przykład, bo jakbym to rozwaliła, to mogłabym się wkopać w grób i byś mnie tak zamurował?
A... To po odcinku tu wrócimy, dobra?
Dobrze.
To ja cię tu zamuruję. Będziesz, będziesz miał Steel yy, młoteczkę.
Martwą młotkę w ogródku.
Tak jest. Tu mamy tajne przejście.
Czekaj, może tutaj pod wodą będzie tajne przejście.
Jej! Przecież mówiłem, że nie ma. Aha, czekaj.
Nie umiesz, ja umiem w tajne przejścia lepiej.
Tu wcale nie ma tajemnego przejścia. Aha.
Tu jest coś, nie ma, bo jest ciemno.
Dobra, idziemy do środka, bo nie, nie będziemy szukać teraz tajemny, tajemnych przejść.
Ale bo ja się utopię zaraz. Ratuj. Purpos. <laughs> Dziękuję.
Dobra, od góry, od góry, od góry. Zwiedzamy zawsze od góry. Czyli idziemy schodkami do góry. Nasz...
Uważam, że ta owca tam jest creepy, nie?
Ojej, te schodki są bardzo niewygodne. <clears throat> Dobra.
Tak się wchodzi i się widzi taką owcę od razu.
Jest flaga Crysisa i jest flaga Purposa. To są nasze flagi.
Crysisa lepsza.
No bo Crysis je robił obie, więc wiesz... Yy, no, no wiadomka, nie?
A no tak, to sobie wziął tą lepszą, wiadomo.
I tylko sprawdźmy, czy jest oryginalna. Tak, jest oryginalna, bo jest bardzo trudno ją podrobić.
I, i, i tak wiesz, no tutaj jest...
Ej, mają świńskie i krowe, krowie łby na strychu.
No bo to jest rzeźnia jakaś, nie widzisz, co tu się dzieje? To jest jakieś normalnie...
Ej, wychodźmy stąd szybko, bo zaraz tak samo skończymy.
Ty! Fajny pomysł, żeby postawić laptopa na, na łóżku.
Tak, bardzo fajne.
Podoba mi się to. Ale na... Aha, to jest na trapdorze. Podoba mi się. Przecież...
Patrz, i nawet jest pudełko na chusteczki higieniczne. <laughs>
To jest chyba, chyba jednak g-, g-, głowa pająka.
Nie, to jest pudełko na chusteczki higieniczne, bo on ogląda dziwne rzeczy na tym laptopie, a później...
Dobra, idziemy na dół, bo tutaj młotka już <laughs> zaczyna wymyślać.
Nie wymyślam! O, patrz, jest rura do tańczenia!
To jest...
She's my cherry pie. Nie? Na, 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 na.
Mamy tutaj bardzo ładny zlew i pralkę mamy, zobacz, kręcą się nawet buciki w środku tej pralce.
O, to moje skarpety. Niestety widać, że były tak brudne, że są sztywne cały czas.
Tutaj mamy kuchenkę, tutaj mamy zlewik, to jest ciepłą, zimną wodą, niestety się baguje ta ciepła, zimna woda, no ale co począć.
Hmm.
Tutaj mamy jeszcze zejście na dół, młotka.
Czekaj, włożę rybę do gramofonu.
Żebyś tylko mu nie wyciągnęła płyty jakiejś.
<laughs> Wyciągnę mu co chce. <laughs>
<laughs> Jezu. O, gąbka, dosyć rzadka jest gąbka. Także...
Patrz, i tak jeszcze podświetlił, nie?
No, no a jak?
Patrzcie, mam gąbkę!
Twardym trzeba być, a nie miętkim. O, czekaj, podpisy.
Patrz, zwierzątka do rzeźni.
Yy, no niestety, no wiesz, yy, coś trzeba ź-, coś trzeba źryć.
Jaki magazyn, ale zapuszczony znowu.
A soi nie, wy-, nie wyprodukowali w Minecrafcie jeszcze.
No w sumie i biedni weganie, tylko marchew i marchew.
Hm. No. Tutaj podpisał Sala. Mm, ktoś... Mm, StatTrak strzała od mister Patcha, ale mm, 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 podrobił moją szczałę.
O nie. Jaki obraz z pająkami bierę.
Tutaj jest tajemne przejście za obrazem. To, coś jest z kolorową wełną, to miały być śmietniki.
Ja.
A mi tutaj ktoś...
Piękny.
Nie! Minus dziesięć punktów w ogóle, żeby przerobić moją flagę na różowe, to, to, to po prostu... No nie, no.
<laughs> Plus sto ode mnie. E, słuchajcie, tutaj takie satanistyczne rytuały tutaj są w ogóle.
Z, z, ja pokazuję zero. Dlaczego?
No popatrz.
No tak, no widzę, że tutaj...
Trzy świece, trzy czachy.
Dobra, nie, ja stąd, ja stąd wychodzę.
Wywołujemy szatana?
Ja stąd w ogóle wychodzę, ja protestuję, to jest niemoralne.
Super, najlepsze.
E... Co za bezczelna młotka. Nie, no tam jest paskudne zejście, więc tam już jest tylko piwnica. Znaczy ten, y, kopalnia. No dobra, znalazłem jedno tajne przejście na, ze-, na zewnątrz, jedno tajne przejście wewnątrz, więc y, prawie że y, plan został wykonany. I ja teraz pokazuję y, za ten domek ocenę i to jest moja ocena.
Mi się ten domek podobał bardziej niż poprzedni, więc muszę dać dziesięć. <laughs>
Naprawdę ci się podobał bardziej niż poprzedni?
Tak.
No to...
Według mnie jest ładniejszy z zewnątrz i wewnątrz może nie jest tak duży, przestrzenny i estetyczny, ale jest fajnie zaaranżowana przestrzeń i mi się to podoba.
No to mamy remis, bo ja dałem punkt mniej, a ty dałaś punkt więcej, więc mamy y, szesnaście punktów, czyli dwie osoby w tym momencie są na pierwszym miejscu.
O!
No miejmy nadzieję, że jakieś e, kolejne domki będą dużo ładniejsze i Młotka też da dychę i ja dam dychę i będzie w ogóle fajnie, nie?
Znalazłam głowę Multiego.
Home C trzy. S Młoteczka. O wow!
O, ja pierdziu, aż spadłam.
O wow! Suchar, czemu...
Co to kurna jest?
To jest... Czekaj, czekaj. Pozdrowienia dla Purposa i dla osoby towarzyszącej, dla Jessiki i całej mojej rodziny i graczy na serwerze. Suchar, czemu beton nie pracuje, bo go wylali? Suchar drugi, czemu lód się nie topi, się nie topi, bo nie umie pływać?
Okej.
Suchar trzeci, jak się nazywa ulubiony program kanibalów? Surowi rodzice. mister Purposie, proszę zwiedź domek spokojnie, ale podwórko szybko, jest statek i McDonald's. Dziękuję za kripsy. Nie ma za co. Tutaj mamy Artuditu w ogóle. To chyba Artudita.
No właśnie miałam mówić, że to jest ten śmietnik ze Star Warsów.
Hm. A tutaj co mamy? No tak, nie, z zewnątrz to, to tak jak mówię.
Rzepka rzeczywiście, tam jest... Ta szopa tutaj jest w sumie taka średnia. Konie!
A, to jest McDonald's, dobra.
Znowu mogę ukraść konie. To jest McDonald's?
Tutaj jest McDonald's, no.
O, teraz znalazłam głowę Gimpera.
Znaczy, bo wiesz co, tutaj przynajmniej wiadomo, z czego się robi kanapki w McDonaldzie.
Rozumiem, rozumiem. Okej, wyszłam.
Dobra, lecimy do domku, bo domek jest tak epicki w ogóle, że z zewnątrz przynajmniej, że, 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 że już mi się bardzo, bardzo podoba.
Leteportuj mnie, tak.
No przecież jesteś obok tego domku, Młotka.
Ale myślałam, że mnie tak do środka tam wsadzi, że nie, że będę musiała się sama ruszać, no.
Ale przecież jeszcze... A, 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 polataj może, pooglądaj go troszkę.
Znaczy ja go widziałam z daleka i mi się bardzo podoba. Chociaż jest taki trochę, ale to chyba kwestia z Minecrafta.
No tak, no.
Że, że, że wygląda jak taki jeden wielki piksel.
Nie no, jest, dla mnie jest świetny. Dobra, to jest dom X X D D D D D.
Dobrze. Ja myślę, że mogłabym nawet zamieszkać w takim domu.
Y. No ja też, dobra. Tepek do środka. O.
Tron dla młotki siedzę.
Tron dla młotki, dobra, niech będzie. Bardzo fajne fotele, bardzo fajna kuchnia. Zobacz, mamy tutaj piekarnik z szybką i mamy tutaj pralkę albo inną zmywarkę. Nie no, zmywarki nie mają szybek, więc to jest raczej pralka.
Ale ten, pieczywo waza komuś wystaje z szafek. Nie domknął.
Hmm. Nie no, mi się podoba.
Jak można zjeść taką te- dietetyczną tekturę, no?
Ja akurat lubię.
Lodówka zamknięta, jak ja mam tu się czuć dobrze? <laughs>
Dobra, trochę ciasno jest, to mi się jedna rzecz nie podoba.
Purpose.
Co?
Tutaj są kajdany przy tym krześle. Tutaj popatrz, tu z tyłu.
Gdzie są kajdany?
Usiądziesz, żresz, a tu cię nagle przypną.
Dobra, chodź, chodź młotka do góry, <laughs> jak pragnę zdrowia.
X D.
E, tutaj mamy obrazy, zero tajnych przejść, szkoda. E, tutaj mamy zegar dziadka, zobacz, taki z, z tym sercem, widzisz? No.
Mm, nice.
Ding dong, ding dong. Tutaj, tutaj mamy y, telewizor Full H D, y, tysiąc pięćset, sto dziewięćset pikseli i w ogóle... Y,
I, I na nim oczywiście oglądają mój i twój kanał i są super najlepsi.
oczywiście. Tutaj mamy prysznic. Co?
Ciekawe, czy działa.
No właśnie nie działa, a często działają. Tutaj mamy kibelek, jakbyś chciała, to tylko nie zapomnij opuścić klapy.
Ten prysznic bardzo fajny. Zostawię, czekaj, zostawię otwartą i jeszcze zostawię tą tabliczkę, bo tu byłam.
Oj, oj, oj. Prze, prze, przepraszam was najmocniej, drodzy widzowie. Y, wiesz, masz pieniądze? No to, to, to weź, bo, bo właśnie żarełko przyszło, no i tak, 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 tak wyszło.
A ja też chcę! Purpose, daj jeść, daj obiad.
To, to wpadaj.
Dobrze.
E, no dobra, i co my tutaj teraz mamy? Idziemy do góry.
A i klapa sama się zamyka, to jest oszukaństwo.
No bo to taka sa-, samoopadająca taka powoli. Uuu, to...
A, rozumiem, mieszkanie dla kawalerów.
Tutaj mamy fortepian.
<gasps> Zagraj mi sonatę.
Pia-, pianino. Fajne, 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 fajne.
Fajnie jest to zrobione, no.
No mi się podoba ten domek. Jest za ciasno. To jest jedyna rzecz, bo strasznie mnie boli to, że się potykam głową o wszystko. O, stół...
No ale ty, ty masz taki wzrok, że ty się wszędzie potykasz głową, no.
Stół do bilarda tutaj mamy. Chodź.
Gramy.
To gramy. Tylko że nie da się na nim pograć, bo jest za ciasno. O nie, dobra, da się. Ping. Pong.
Naprawdę da się tu grać jakoś?
No nie, no coś ty.
Eee, już myślałam.
<laughs> Dobra, do, sa- do samej góry idziemy.
Ale fajnie zrobiony.
I tutaj mamy y, łosia na ścianie. Łosia super ktosia.
Jak ty tam polazłeś na górę? Ach, bo tu jest jeszcze.
No tu są, są takie o.
Takie o, takie.
Łoś super ktoś. Tutaj mamy uszko. I jest fajnie.
Bardzo ładne łóżko.
Dobra, ja za ten domek takie solidne tyle punktów.
Dobra, to mi się z zewnątrz najbardziej ze wszystkich trzech podoba, ale wewnątrz jest za ciasno i chaotycznie. Więc ja myślę, że daję tyle samo co poprzednio, czyli dziesięć. <laughs>
No i tyle możesz dać maksymalnie. Ja dałem osiem, także mamy...
Nie, bo ja jeszcze mogę dać jedenaście i dwanaście, dlatego że no, bo jestem gościem.
Nie, nie możesz.
Mogę, mogę.
osiemnaście punktów, gratulujemy, wychodzisz na prowadzenie. Jak się nazywał ten jegomość? X D Dead. Tak, The Dead. X D Dead. Yeah! Śmierć. Dobra. Został nam ostatni domeczek. Home C cztery, czyli wybuchowy domek C cztery. S młoteczka.
<laughs> Lecę! To już wiem, że coś mogę zepsuć.
Oj, oj, oj.
O, wygląda jak taka wielka stodoła. Może to jest wielka stodoła.
No właśnie.
<gasps> Patrz, budka telefoniczna jak doktor Who.
Tak, znaczy ta budka telefoniczna już jest też bardzo znana na serwerze. Musisz oglądać częściej moje odcinki, bo widzę, że kompletnie jest, kompletnie, kompletnie zaniedbałaś mój kanał, no. Moja droga.
Totalnie.
Totalnie. To zobacz sobie tutaj złożony, zobacz sobie złożony parasol, to dopiero ci się spodoba.
Czarny wiadomo co dla mnie. Ja.
A rozłożony jak wygląda?
No tutaj, obok, tu masz, tu.
To złożony wygląda znacznie lepiej.
Złożony wygląda lepiej, nie?
Tak. Bardziej robi wrażenie.
Dobra, o, patrz jaka fajna. Tu jest budka, budka na, na, na ten, na, na, na pocztę fajna.
O tak. Wiem, że jak włożę tu rękę, to już nigdy nie wyciągnę jej w jednym kawałku. <laughs> Tak czuję.
Wiesz co, ten domek z zewnątrz podoba mi się tak bardzo, bardzo średnio, powiedziałbym.
No. No tak z zewnątrz jest taki chyba najsłabszy ze wszystkich, jakie widzieliśmy dzisiaj.
O, wewnątrz fajnie, fajny hokerek. Jeden z drugim, przy, przy blaciku. Nie, no jest spoko. Kuchnia jest całkiem przyjemna, chociaż bardzo mi się nie podoba, że wszystko tu jest takie jednolito drewniane, takie...
Tak, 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 tak. Oczopląsu można dostać, nie?
Tak, tak. Oj.
O, jest akwarium.
Jest akwarium?
Tak, ale bez rybków.
No i bardzo ładnie. Ale zobacz, tutaj łazienka. No nie wiem, czegoś mi tu brakuje w, w tym domku. Jest... Znowu tu jest za dużo przestrzeni niewykorzystanej.
Tak, tam było naćkane, a tutaj jest...
Tak, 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 tak. Trzeba znaleźć złoty środek. O, za to moje ulubione schody. O, grill tu jest. E, ulubione moje schody są. Zobacz, pewnie nigdy nie widziałaś e, czegoś takiego w Minecraftach, ale po tych schodach normalnie idziesz. To takie się, oka- się okazało, że takie można zrobić sobie i tak ludzie zaczęli robić i mi się to bardzo podoba.
O, ale pro.
Bo to są w ogóle dywaniki, nie wiem, czy wiesz, czy grałaś w ogóle w jeden osiem czy jeden siedem nawet.
E, kojarzę, że są dy-, dywany, natomiast nie, nie grałam już chyba.
Mhm.
Wiesz co, ja mam wrażenie, że ktoś chyba nie do końca skończył ten domek, dlatego że patrz, są tabliczki, tutaj postaw to, tu zrób to, tamto jest niezrobione.
Ja też mam takie wrażenie.
Ewentualnie ma ktoś plan na to, żeby to tu postawić, a nie ma żadnych przedmiotów.
A my bardzo nie lubimy, jak ktoś nie dokończa domków i go wystawia do, do Cripsu. Bardzo tego nie lubimy. E, z Crysisem sztandar... Mm, tak średnio, średnio, średnio.
Pokemony! Patrz, i sala taka specjalnie dla mnie.
Did you catch them all?
Ja będę, ja będę grać tutaj. Możesz mnie tu zostawić, ja już tutaj przyrosłam do krzesła, jak w rzeczywistości.
Dobra.
Nawet dwa monitory jak u mnie.
A ja nawet nie wiem, gdzie ty, gdzie ty poszłaś. Dobra, słuchajcie, bo ten domek po prostu jest niedokończony i tak, no nie, nie, nie fajnie. Ja za ten domek daję tyle punktów.
Tyle punktów? No, ja daję najmniej ze wszystkich punktów, <laughs> które dałam, czyli osiem, tak? <laughs>
No dobrze, to ja dałem pięć punktów, co da razem daje nam trzynaście punktów. No cóż, mamy zwycięzcę. Home C trzy. Tam, ta, da, dam, tam, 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 ta, da, tam, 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 tam. I zostawiamy tutaj.
Jesteśmy.
A nie, czekaj, teraz mamy nową modę z Crysisem, że zosta- zostawiamy zwycięzcom.
Tak?
E, chcesz zobaczyć w ogóle, jak wygląda? To masz, to jest dla zwycięzcy Cripsów.
O.
E, e, no nie bardzo, bo nie dasz rady po prostu na jego terenie tego zrobić.
Daj, mogę mu po-, mogę mu postawić? A co to jest w ogóle?
To jest przycisk YouTube.
Ja!
I zostawiamy...
To ja mam pomysł, ja mam nowy pomysł, który musisz wprowadzić.
No.
Słuchaj, zrobimy tak, że tym, którzy wygrają, dajesz przycisk YouTube w takim ładnym czerwonym kolorze.
Mhm.
Ci, którzy zajęli tam drugie, trzecie miejsce, to możesz im na przykład zostawiać marcheweczkę albo serduszko, a najgorszemu zostawiasz kupę na wycieraczce.
Przemyślimy to, dobra?
Albo temu, kto wygrał, dajesz przycisk YouTube, a reszcie zostawiasz kupę.
Przemyślimy tą kwestię. Yy, tak czy siak...
A najgorszemu, w ogóle najgorszy domek dostanie płonącą kupę oblaną benzyną.
Yy, przemyślimy to. <laughs>
Przecież ja mam takie genialne pomysły, a ty ich nie chcesz realizować, tak dyplomatycznie gadasz.
Yy, jeszcze mieliśmy pójść do Home C dwa i tutaj yy, chciałaś tak yy, zostać zakopana pod ziemią. Gratulujemy zwycięzcy w ogóle.
Wygrałeś młotkę na cmentarzu. Proszę, wykop mi dziurę.
Gdzie, to znaczy nie, to, to nie jest zwycięzca.
Ale...
<gasps>
O, patrz, jest... Mówiłam, że na cmentarzu będzie tajne przejście.
Dziękujemy wam serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka trzymajcie się.
Pa!
Cześć! Jeżeli chcecie, żebym więcej nagrywał Cripsów z młoteczką, to piszcie w komentarzach, bo ona na pewno się chętnie zgodzi. Na razie, cześć!